Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie zbliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie. Ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część majątku, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zebrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swój majątek, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, które jadały świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: Iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z najemników. Wybrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Lecz ojciec rzekł do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą suknię i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i bawić się, ponieważ ten mój syn był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się bawić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to znaczy. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego. Na to rozgniewał się i nie chciał wejść. Wtedy jego ojciec wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: Oto tyle lat ci służę i nigdy nie przekroczyłem twojego rozkazu, ale mnie nie dałeś nigdy koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: Moje dziecko, ty zawsze jesteś przy mnie i wszystko moje do ciebie należy. A trzeba się weselić i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie. Zgładza nasze grzechy. Duchu Święty, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym wiecznym. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W drodze w tej naszej rekolekcyjnej wędrówce za Bożym Słowem, któremu towarzyszy to nasze przyglądanie się tej Bożej optyce naszemu życiu, chciałbym, żebyśmy dzisiaj też zatrzymali się nad tą przepiękną rzeczywistością sakramentu, który przynosi nam uzdrowienie. Kiedy zobaczymy Jezusa w Ewangelii, Jezusa uzdrawiającego, Jezusa, który podnosi z różnych chorób, to zawsze, i nie ma tutaj żadnego wyjątku, towarzyszy uzdrowieniom fizycznym, towarzyszy to uzdrowienie duchowe, uzdrowienie serca. Nie inaczej, ono zawsze jest uprzedzające. To uzdrowienie fizyczne, ono jest jakąś manifestacją zawsze tego działania Pana Boga i łaski Bożej w sercu człowieka, w jego wnętrzu. Drodzy, chciałbym, żebyśmy dzisiaj tą refleksję poświęcili sakramentowi pokuty i pojednania. To jest sakrament, drodzy, który przygotowuje nasze serce do przeżywania wewnętrznej mocy wiary. I to jest istotne pytanie, myślę, dla naszego chrześcijańskiego życia, jak ja ten sakrament przeżywam, jakie on ma miejsce w moim życiu. Czy to jest dla mnie ważna rzeczywistość spotkania się z Bożą łaską, z Bożą mocą, z Bożym przebaczeniem, z Bogiem samym. I drodzy, z jednej strony to jest pytanie na pewno o obraz Boga, jaki ja noszę w swoim sercu. Obraz Boga, jaki jest we mnie ukształtowany, bo to jest sprawa zasadnicza w przystępowaniu do sakramentu pokuty i pojednania. Niestety tak się często może zdarzyć, że jesteśmy jakoś dotknięci nieprawdziwym obrazem Boga.
Na to mogą mieć wpływ różne okoliczności życia, różne nasze doświadczenia życiowe, doświadczenia także z naszymi ojcami ziemskimi, bo człowiek trochę projektuje później ten obraz ojca ziemskiego na, na Pana Boga. I czy ten obraz właśnie Boga jest we mnie właściwie ukształtowany, bo to jest gwarancją dobrego przeżywania sakramentu pokuty i pojednania. To jest jakby jedna strona medalu, ale jest jeszcze druga. To jest pytanie, drodzy, o poczucie grzechu i jego świadomość w dzisiejszym świecie. Czy czasami nie dosięgnęło mnie to zjawisko zaniku poczucia grzechu, pewnej relatywizowania grzechu, że to wszystko to tak naprawdę jest względne, że to wszystko zależy od okoliczności i tak dalej. To dzisiaj jest tak mocno w świecie obecne. Drodzy, ta <clears throat> Ewangelia z przypowieścią o synu marnotrawnym nie jest dzisiaj przypadkowo odczytana. Myślę, że trafniej byłoby nazwać ten fragment Łukaszowej Ewangelii przypowieścią o Ojcu Miłosiernym. Bo zobacz, przecież Chrystus nie mówi tej przypowieści o jakimkolwiek Ojcu. Chrystus, mówiąc tę przypowieść, chce pokazać, jaki jest Bóg. Jaki jest Bóg w podejściu i w relacji do człowieka. I jeszcze głębiej, jaki jest Bóg w relacji do grzesznika. Do człowieka, którego życie dotknięte jest grzechem. A wiemy dobrze, i to nam powie święty Jan Apostoł, że jeżeli ktoś mówi, że nie ma grzechu, to jest kłamcą. W różnej pewnie mierze, ale grzech, słabość dotyka, kochani, każdego z nas. Wszystkich. I to jest pytanie, i to jest spojrzenie na nowo, myślę, na tą przypowieść, dobrze nam znaną pewnie. My utożsamiamy się w jakimś stopniu z tym synem marnotrawnym, z tym synem, który odchodzi, bo te nasze odejścia od Boga pewnie bliższe, dalsze, ale, ale mają miejsce w naszym życiu. Drodzy, i ta przypowieść pięknie nam pokazuje prawdę o Bożym miłosierdziu z jednej strony, ale też prawdę o tym, jakie musi być usposobienie serca ludzkiego, wnętrza człowieka, aby doświadczyć Bożego miłosierdzia. Ten syn, który myśli o sobie, że wie najlepiej, co robić w życiu, ten syn, który ma plan na swoje życie, przychodzi do ojca i pragnie zabrać swoją część, część, na którą jeszcze nie zapracował. Ale ojciec pozwala na to. Ojciec pozwala odejść, chociaż przeżywa ból. Zobacz, to jest niesamowite, W tej miłości Pana Boga, którą nas ogarnia, której nam udziela, że ta miłość stworzyła nas w całkowitej wolności. Do tego stopnia, że człowiek może od Boga się odwrócić. I to często robi. To jest ryzyko, które Pan Bóg podejmuje, obdarzając człowieka wolnością. I nigdy nie będzie go do siebie przymuszał, bo miłość to jest zawsze zaproszenie, bo miłość wymaga też wolnej odpowiedzi miłości, nie inaczej. Tu się na siłę, drodzy, nic nie zrobi. My wiemy, że nie można kogoś zmusić do kochania. To jest niemożliwe i, i Pan Bóg o tym wie najlepiej. Ten syn, który, drodzy, odchodząc od ojca, sprzeniewierzył się ojcu, doświadcza w końcu totalnego wyniszczenia, totalnego upadku. On właściwie sięgnął w swoim życiu dna. Bardziej już sięgnąć dna nie można było. Chrystus, który mówi tę przypowieść sobie współczesnym Żydom, na pewno ta przypowieść, którą słyszą, mocno musiała w ich życiu wstrząsnąć taki ten obraz, który Chrystus przedstawia przed nimi, bo to, że On zaczął paść świnie, czyli to zwierzęta nieczyste według Żydów, to już nie można było dalej upaść. To już był koniec. Cóż jeszcze gorszego mogło go spotkać? Ale zobacz, tu jest wzorcowa sytuacja tego, jak trzeba ten sakrament przeżywać i co jest istotne w sakramencie pokuty i pojednania. Kiedy ten syn widzi swoją nicość, kiedy ten syn widzi, że już upadł tak nisko, nagle, jak mówi nam Ewangelia, on się zastanowił. On się zastanowił i zobaczył, że przecież u ojca miał wszystko. On zobaczył, że jego życie było szczęśliwe. On zobaczył, że niczego mu nie brakowało. I też zobaczył coś ważniejszego. Zobaczył, że zrobił straszny błąd, że popełnił źle i uznał ten błąd sobie. Zobacz, Pan Bóg potrzebuje w sakramencie pojednania tylko tego i aż tego. Że człowiek stanie przed nim i powie, ja zgrzeszyłem. Ja, nie ktoś inny. Nie moja żona, mój mąż, sąsiad, że to oni do tego. Nie, to ja zgrzeszyłem. I ten syn nie zwala też winy na jakieś okoliczności, może na przyjaciół, którzy go do tego zmusili, czy, czy jakoś w tym pomogli do odej- w odejściu od ojca. Mówi sam, ja zrobiłem źle. Nikt inny. Po prostu ja dotknąłem grzechu. Ja popełniłem błąd. Ja upadłem. I zobaczył w sobie taką sytuację serca. I to jest, myślę, fundamentalne w przeżyciu głębokim sakramentu pojednania, który jest sakramentem nawrócenia, drodzy.
Oczywiście nawrócenie w takim sensie i w takim kontekście, że jak powie święty Paweł, my raz dokonawszy wyboru, musimy każdego dnia ten wybór potwierdzać i w takim sensie chodzi nam tu o nawracanie się nieustanne i codzienne. I ten syn, stając w prawdzie o sobie, już uczynił w sobie taką predyspozycję do tego, żeby otrzymać miłosierdzie od Ojca, bo uznał w sobie grzech, bo uznał swoją słabość, uznał, że zrobił źle. I zobacz, teraz tu ma miejsce sytuacja, która właściwie wstrząsa i ona jest niesamowita. Ilekroć to czytam. Gdy był jeszcze daleko, ojciec ujrzał go. Zobacz, jak Bóg patrzy na człowieka. Jak Bóg patrzy na grzesznika. Bóg wygląda człowieka. Bóg wypatruje człowieka w jego grzechu. Bóg nie może nikogo na siłę przyciągnąć i tego nie chce robić. Ale czeka, że człowiek sam zrozumie. Ale czeka, że ta jego łaska, ta jego miłość w końcu do serca człowieka dojdzie. I zobacz, co się dzieje, kiedy klękasz u krat konfesjonału z taką szczerą chęcią poprawy, szczerym żalem, że chcesz to Panu Bogu wszystko oddać, ten swój błąd, tą swoją słabość, to Bóg się wzrusza. Jak w tej przypowieści, ojciec wzruszył się głęboko, gdy zobaczył, że syn powraca. Gdy zobaczył, że syn uznaje swój błąd, bo tylko to o to ojcu chodziło, bo zobaczył, że on zrozumiał. Zbłądzić mógł, ale zrozumiał coś o wiele głębszego. Zrozumiał, że ojciec jest dla niego ojcem pełnym miłości i że tą miłość miał zawsze. I takiego Boga my spotykamy, kochani, w konfesjonale. Taki Bóg przychodzi do nas z miłosierdziem, taki Bóg przychodzi z łaską pojednania, taki Bóg chce zabrać nas grzech. Czy rzeczywiście, kiedy klękam do spowiedzi, kiedy wchodzę do konfesjonału, czy mam świadomość, że ten Ojciec bierze mnie w ramiona, że ten Ojciec rzuca mi się na szyję? Drodzy, my znamy obraz taki, że to dziecko rzuca się rodzicom na szyję, ojcu czy matce. A tutaj ta przypowieść sytuację odwraca. Ojciec rzucił mu się w ramiona. Ojciec wziął go do siebie, przytulił. To jest niesamowite, ta miłość Boga do grzesznika, bo przecież wiemy dobrze, że to jest miłość nie do sprawiedliwych, nie do świętych, ale ukochał nas Pan Bóg, gdy byliśmy jeszcze grzesznikami, kiedy byliśmy daleko od Boga i kiedy jesteśmy, dalej nas kocha. To jest, kochani, ten, ten pierwszy syn i to jest to niesamowite doświadczenie, to, co się dzieje w tym sakramencie pokuty i pojednania. Doświadczenie takiej miłości Boga. Ono może mnie rzeczywiście przemienić, jeśli ja będę miał świadomość tego, z jakim Bogiem ja się spotykam. Jak Bóg patrzy na mnie w tym sakramencie.
Już grzech wystarczająco mnie poniżył. Pan Bóg mnie nie chce poniżać. Pan Bóg chce mnie zawsze podnieść. Pan Bóg chce mnie zawsze uratować i wziąć na nowo w ramiona, dać mi ten pierścień, szatę, sandały i swoim dzieckiem za każdym razem, kiedy przychodzę do Niego, uczynić. Jestem bardzo cierpliwy, drodzy. To jest jeden syn, ale jeszcze jest drugi. Może się wydawać, że ten drugi syn to jest taki porządny. Jest zawsze przy ojcu, wszystko, co ojciec chce, on wypełnia, nigdy nie przekroczył jego nakazu. Ale, drodzy, jest pytanie, myślę, które też z tej Ewangelii wynika. Dlaczego ten syn właściwie jest przy ojcu? Bo okazuje się, że on nie potrafi zrozumieć miłości ojca. On nie potrafi zrozumieć tego, że ojciec przebacza. On nie potrafi dopuścić do ojca nikogo innego, bo tylko on jest sprawiedliwy, tylko on jest bez grzechu, on zawsze posłuszny, a ten brat? Jak ojciec może mu przebaczyć? Jakim prawem? Kochani, czasami jako chrześcijanie tacy jesteśmy. Nie potrafimy innym przebaczyć. Potrafimy tylko patrzeć na siebie, na swoją doskonałość, bo ja jestem na Eucharystii, bo ja się spowiadam co jakiś czas, bo ja się modlę, ale tamten, tamta, jakim prawem? Zobacz, takim prawem miłości Pana Boga, miłosierdzia Pana Boga. Ten syn nie rozumie. My czasami jesteśmy właśnie w Kościele z taką postawą i to jest postawa jakiegoś braku wewnętrznej mocy wiary. Jesteśmy jakoś bezsilni, sparaliżowani tą niemocą, jak ten syn starszy, który tak naprawdę nie ma w sobie pokoju, nie ma w sobie miłości, jest jakoś wewnętrznie sparaliżowany. I ten syn także potrzebuje uzdrowienia. Ten syn także potrzebuje miłości ojca. I zobacz, jak ojciec delikatnie do niego podchodzi. Moje dziecko, ty jesteś zawsze przy mnie, ale pamiętaj, że trzeba się cieszyć. Drodzy, Chrystus mówi bardzo wyraźnie w Ewangelii. Jeśli chcesz doświadczyć miłosierdzia Pana Boga, jeśli chcesz, żeby to miłosierdzie dotknęło twojego życia, to raz, że musisz stanąć w prawdzie i to Panu Bogu wystarczy, jeśli uznasz swój grzech, ale drugie, musisz okazać miłosierdzie także tym, którzy żyją obok ciebie, swoim bliskim, sąsiadom, nie wiem, przyjaciołom, ludziom, których spotykasz. To jest droga chrześcijańskiego życia, to jest też droga, którą ta Ewangelia i ta przypowieść nam bardzo wyraźnie wskazuje. To jest przebaczenie, które my otrzymujemy od Boga, ale to nie może być zatrzymane tylko dla nas. Mamy też przebaczyć z serca innym i być dla tych innych miłosierni. Tak piękna jest ta przypowieść, tak piękny jest Bóg, który udziela nam tej łaski swojego miłosierdzia i przebaczenia w tym sakramencie, który uzdrawia nas wewnętrznie. Te wszystkie zranienia, które w sobie nosimy, które codzienność nam zadaje, nasz grzech, grzech innych osób, pośród których żyjemy, to Pan Bóg w tym sakramencie wszystko może dotknąć i dotyka swoją łaską, jeśli my go tak naprawdę chcemy przeżyć, a nie traktujemy go, proszę wybaczyć za określenie, jak, jak taki kosz na śmieci, że przyjdziemy co jakiś czas i wyrzucimy, To jest za mało. Tam musi być ta chęć i ta, to pragnienie nawrócenia, powrotu do Pana Boga, nie tylko wyrzucenia z siebie grzechu. Drodzy, mogą też się pojawić trudności w przeżywaniu tego sakramentu, związane też no, z czasami, w których żyjemy. Jak powiedziałem, z tą relatywizacją moralności i wszystkiego, co wokół jest. I to potem powoduje takim skutkiem, że mogą pojawić się trudności w wyznawaniu jakichkolwiek grzechów. Pojawiają się jakieś ogólniki często w wyznaniach naszych, na przykład nikogo nie zabiłem, nikogo nie okradłem, właściwie to jestem w porządku. No tak, tylko że gdzie tu jest płaszczyzna do przebaczenia? Jeśli nie ma grzechu, to nie ma rozgrzeszenia. Pan Bóg nie ma z czego rozgrzeszać. Może też nam towarzyszyć to wyznawanie pewnych tych samych stereotypów, ciągle tych samych grzechów. Nie odmówiłem pacierza, zakląłem i tak dalej, i tym podobne sytuacje. Że nic się nie zmienia właściwie w tej, po każdej spowiedzi. Lata płyną, a ja właściwie przychodzę z tym samym zestawem i, i to się tak dzieje co miesiąc, czy co jakiś inny okres czasu. To też pokazuje, kochani, że czegoś brakuje w tej spowiedzi, tego głębokiego przeżycia nawrócenia. Czasami też jest ta postawa, która właśnie siebie usprawiedliwia, a winą obarcza innych. Właściwie gdyby nie inni, to ja bym w życiu nie zgrzeszył. Ale tak to jest, że tamten mi sprowokował ten, ale to oni, bo gdyby nie oni, to ja bym był bez grzechu. Czasami człowiek też jest jakoś przesadnie uwrażliwiony na jedne grzechy, a gdzieś umykają mu całkowite, całkowicie te grzechy, które są często przeciwko miłości bliźniego, a więc one dotykają samego sedna chrześcijańskiego życia, ale człowiek tego nie widzi. Zostawia to, traktując to jako mniej ważne, albo już nie potrafi tego dostrzec. Drodzy, to jest też brak czasami zrozumienia dziś w naszym świecie, na czym polegają postawy specyficznie chrześcijańskie, te, o których Chrystus mówi w kazaniu na górze. To jest w końcu także dzisiaj nieodosobniona sytuacja, niespowiadanie się z postaw życiowych głęboko niechrześcijańskich, ale które opinia publiczna uważa za normalne. Drodzy, dotknijmy chociażby tylko jednej takiej sytuacji, tych związków niesakramentalnych czy związków partnerskich. To jest sytuacja, która no, jest jakimś bólem dzisiaj we wspólnocie Kościoła, bo wielu młodych chrześcijan no, nie wstępuje w sakrament małżeństwa, nie zawierają tego związku. Kochani, tu nie chodzi o potępianie, bo, bo to nie o to idzie. Natomiast my musimy no, rzeczy nazwać po imieniu. Jeżeli ktoś chce być chrześcijaninem, tak w pełni doświadczać mocy Bożej w swoim życiu, to ulegając katechezie świata, ulegając tej relatywizacji w podejściu do tego właśnie sakramentu małżeństwa, albo raczej właśnie niepodchodzeniu do niego, no niestety tego w życiu nie doświadczy. Ja wiem, że to jest bólem dla wielu rodzin, rodziców i tak dalej. I takich ludzi trzeba też przyjmować, powierzać ich modlitwie, ale zobaczmy, że to nas dotyka właśnie jako wspólnotę chrześcijan.
Ta katecheza świata, ten, ten, to właśnie to, to, co nie jest z Pana Boga. Przecież mamy słuchać Słowa Bożego, a nie świata, tego jak inni żyją i co z tego? Trudno, no tak ludzie wybierają, ale jeśli chce się być chrześcijaninem w pełni, przeżywać moc wiary w swoim życiu, to to są dzisiaj nieraz trudne wybory. I te zjawiska, drodzy, powodują właśnie zanik ducha pokuty i poczucia grzechu, a co za tym idzie, też możliwości nawracania się człowieka. Bo nawracanie no, zakłada najpierw uznanie w sobie grzechu, uznanie w sobie słabości. A dzisiaj człowiek niestety stawia siebie w centrum do tego stopnia, że stawia się w miejscu Pana Boga i chce decydować o tym, co jest dobre i co jest złe. Człowiek chce decydować o tym, które życie jest godne życia, a które nie. Kiedy się ono zaczyna, kiedy kończy. I tak dalej. Znamy te sprawy przecież. Kochani, chciejmy na nowo spojrzeć na to miłosierdzie Boga obecne dla nas w tym sakramencie. Chciejmy na nowo przeżywać z mocą ten sakrament Bożego przebaczenia, Bożej łaski, Bożej siły, Bożej mocy, bo to jest kanał tej łaski dla nas, która pozwala nam w wolności przeżywać naszą codzienność. Otrzymując miłosierdzie od Boga, nie zatrzymujmy go, ale udzielajmy go także innym. Amen.